Siemanko, witamy serdecznie w naszym przerewelacyjnym kanale.
Na naszym kanale witamy.
Kochani, tak, to jest przyprawa do kiełbasy drwala. Oczywiście podpisuję pod nią się nawet nogami. Tak wygląda, wielu z Was wie, czyli prawie wszyscy. I będzie kolejne zastosowanie tej przyprawy drwala. Była kiełbasa drwala, był drobiowy drwal, była konserwa drwala, był wek drwala, była pieczeń drwala, a nie było mielonki drwala. I właśnie będzie w tym odcinku. I to specjalnie dla Was. Robimy klasycznie tak jak kiełbasę drwala, czyli właśnie tu już mam mięso zapeklowane, przygotowane do mielenia, żeby ten czas krojenia i peklowania ominąć, żebyście się nie zanudzili, żebyś ty ich tutaj, moich widzów, nie zanudzała.
Ja?
Tak, ty. Łopatka jeden kilogram, boczuś ładny, tłuściutki, bez skóry, pół kilograma. jeden do dwóch. Tak jak tu macie napisane na tym przepisie, który jest na paczuszce. Oczywiście przy, po zmieleniu, bo teraz mam robot planetarny, dodam przyprawę, tą gotową w ilości.
A to chyba nie będziesz y, miksera y, brudził robota do mieszania półtora kilograma kiełbasy.
Będę. A będę.
A kiedyś mówiłeś, że mielonkę to lepiej ręcznie.
Mówiłem tak?
Tak.
Słabo moje filmy oglądasz. dziesięć gramów na jeden kilogram, czyli półtora kilograma to mamy gramów piętnaście. Od razu sobie to odsypię. Ale zapach, o masakra. Znaczy w sensie, że masakra w pozytywnym sensie. piętnaście gramów. O, patrz. O, teraz. Przyprawa przygotowana, można wyłączyć wagę, przyprawę na boczek, żeby czekała, jak będziemy mieszać. Ta mielonka będzie w osłonkach termokurczliwych, czyli takie, które podczas temperatury w wodzie się nam ładnie skurczą, obcisną to mięso. Niektóre rzeczy się kurczą w ciepłej wodzie, niektóre w zimnej wodzie.
A właśnie. Ty coś o tym wiesz?
Hmm. Mielimy przez szarpak, tak jak przy pierwotnej wersji drwala. Wszystko, to oczywiście razem nie było peklowane, żeby Wam pokazać i tylko o to chodziło, bo tak naprawdę jest to mielone tak samo. Więc mielimy, nie? Tak.
Mielimy, no.
Podejdź, podejdź, podejdź tu.
Weźmiemy się i zmielimy.
Najpierw boczuś.
I potem łopatka. Wody będzie pięćdziesiąt mililitrów na jeden kilogram, więc jak z moich wyliczeń wyszło e, siedemdziesiąt pięć mililitrów. Dobrze? Dobrze mi wyszło. Boczuś tłusty. I o to chodzi. Tłuszcz, tłuszcz jest nośnikiem smaku. Mielimy. Misa od robota jest tu. Przekładamy za chwilę to mięso. Dopóki mam czyste rączki, to, to co? To wspomogę się wagą i wsypię żelatynę. W tym przypadku uważam, że warto dodać żelatyny pięć gramów na jeden kilogram, dlatego żeby galaretka była galaretką. Ja zrobię to tak, że włączę z tą przyprawą drwala, wytaruję sobie i potrzebował będę siedem i pół grama żelatyny. Tylko tak muszę delikatnie, bo potem nie ujmę, nie?
Dokładnie.
A czyli nie ujmę. No nie ujmę, ale generalnie jest tak, że tak, w niczym to nie przeszkodzi, nie zaszkodzi.
Jak będzie gram więcej, to nie zaszkodzi. Ja też uważam, że lepiej więcej niż za mało.
A kto cię pytał zdanie? siedem, jedenaście.
Nie musisz mnie pytać, to jest nasz kanał, więc mogę się też odzywać.
Czasami możesz, ale to wtedy jak ja ci pozwolę. A na razie nie, nie, nie przypominam sobie.
Niektórzy nasi widzowie chcą mnie słuchać.
Nie przy...
Niektórzy nie chcą, ale...
Niektórzy nie chcą. Niektórzy chcą, niektórzy nie chcą. Zawsze tak będzie. Mamy przygotowane. Taka mikstura i woda tu od razu widać, siedemdziesiąt pięć mililitrów na tą ilość mięsa. Wszystkie niepotrzebne rzeczy pod boczek. Micha od robota. Przeładowywujemy to mięsiwo. I za chwilę wyrabiamy do kleistości. O jest, przykleiło mi się kawałek mięsa. Takie coś, woda, tak jak w klasycznym drwalu, pięćdziesiąt mililitrów na, nie tam chyba było trzydzieści czterdzieści mililitrów. pięćdziesiąt jest, dałem żelatynę. I wkładamy specjalne miejsce na dół, na dwójeczce. Pokaż dziureczkę do kleistości. Ile minut, nie wiem, ma się kleić. Tnę osłonki i za chwilę od razu w osłonki.
Ja już nagrywam, a ty...
Ale pięknie pachnie. Kto z nas nie lubi zapachu farszu na drwala? W każdej postaci, bo to jest to samo, tylko w różnych wersjach. Aha, powtórzę tu już po raz kolejny. Ta dziureczka przechodzi tym tutaj, w to miejsce. To musi być czyste za każdym razem, wykałaczką, czymkolwiek, bo jak tego nie wyczyścimy, to jak weźmiemy tak i tak, to nam to pręży. A w tym momencie słychać jak syczy?
Ktoś nawet złamał kolbę, nie? Od tego.
Tak, bo to jest taka siła. A to jest istotna rzecz, żeby to działało tak, jak, jak ma działać.
I teraz tak, waga. Farszu było półtora kilograma, do tego siedemdziesiąt pięć mililitrów wody plus przyprawa. Powiedzmy dwa batony po osiemset gramów. Ciasno, sztywno, szczelnie. Wagę tu sobie przesunę bliżej, żeby moja operatorka nie miała problemu, ona zawsze ma problem.
Nie, ja? Ty masz zawsze problem.
Pewnie w ogóle jesteś problemem. Patrzcie, jak to wygląda.
Oż ty.
Spójrzcie na to. O mój Boże. Ciasno, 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 żeby nie było nigdzie pustych miejsc, które będzie widać później w wersji gotowej. Zważymy, ile to ma w tym momencie. Tarujemy, żebym nie przedobrzył. siedemset czterdzieści. Jeszcze kaciupkę. Jeszcze taki dobry gryz. Tak czy nie tak? Powiedz coś moim widzom.
Skupiam się tutaj.
Czasami się skupiasz.
Czasami tak.
Zobacz, pokaż to.
Widać, ale właśnie inaczej nie można było tego pokazać.
Widać teraz?
Stąd widać.
osiemset dwa gramy. Więc powiedzmy, powiedzmy, że, że tak to jest. I teraz jest bez powietrza. A nie, tu nie jest bez powietrza. Co ty mi tutaj zrobiłaś?
O.
To ma być ładne. Wiadomo, to tam później galaretka to wypełni, ale tu chodzi najbardziej o to, żeby... No patrz, kurde, co porobiła. Ach, ta kobieta moja. Aj, Boże, Boże. Patrzcie. Nie no, co ty porobiłaś mi tu? Patrz.
Dobra, wypełni się galaretką.
Nie, ma być, to jest nie po mojemu, wiesz.
Będzie teraz paluchami grzebał.
To są moje palce i ja to będę wciągał nosem. Dobrze wiesz o tym.
Ty to będziesz jadł.
W sensie jo, no w tym sensie. Czekaj, trzeba, to musi być pięknie. To, to jest, jak jest niepięknie, to jest nie po mojemu. Nie po Marcinowemu. I teraz ciasno skręcamy. Dobra, galaretka wypełni. Sznurek.
Mówiłam od razu.
O. Oczywiście ja to robię w inny sposób niż wszyscy. <laughs> Czyli tak. Z drugiej strony też jeszcze raz przewiniemy. O. Tutaj kokardki nie będę robił może, co?
<laughs> Nie.
Ale pamiętasz, że kiedyś urwałem sznurek? Taki sznurek urwałem.
No to jest... Ty to jesteś jednak.
Czapnąłem to jak Reksio szynkę. Kochani, osiemdziesiąt deko. Jeszcze jedną taką samą robimy. Parzymy w temperaturze siedemdziesiąt pięć stopni. Tak, siedemdziesiąt pięć stopni. Godzinkę czasu i zobaczycie. Znaczy wy już widzicie na miniaturce, ale ech, mielonka drwala wędruje do gara.
Pokaż, proszę cię, przysuń i pokaż moim kochanym widzom to cudo techniki, cudo natury.
Wygląda jak słoikowa.
Ale to nie jest słoikowa, to jest mielonka drwala.
Drwalowa to jest.
Tak, to jest mielonka drwalowa. Pięknie wygląda. A ile galaretki się wytworzyło? Proszę, proszę pokaż tu. Pierwszy raz studziłem, chłodziłem mielonkę na wisząco. I teraz tu u góry, oczywiście zawsze tak jest, że jest takie minimalne bąbelki powietrza, które poszły do góry i to właśnie się zrobiło tak, jak się zrobiło, ale to w niczym mi nie przeszkadza. Kroimy, bo szkoda czasu. Dobrze wygląda, o Jezu. I teraz się wszystko wyjaśni. Tutaj może, co?
No gdzie chcesz, to krój.
Najlepiej nóż ostry. Spójrzcie na to. Ale zapach. O Boże. Kurde. Mm. Drwal w nowej tej. Ja to sobie, to, to zjem wszystko. Pysznie wygląda. Ja źle? Dla ciebie to, to nie za bardzo, nie? Bo za tłuste.
Mm, tak.
Dobrze jest, nie przesadzaj.
Ale co, nie przesadzaj, no ja po prostu nie lubię tłustego. Każdy sobie robi i je to, co lubi.
Przepyszne.
A ty robisz specjalnie tłusty tylko dla siebie.
Ja lubię tłuste.
Wiem. <laughs>
A! <laughs> Pyszna. Pyszna i piękna, bez przesadyzmu. Bez przesadyzmu. Mm. Rewelacja.
Zawsze sobie można bardziej zmielić.
Można, ale wtedy będzie troszkę inaczej wyglądało w przekroju. A ma co? Ma wyglądać i smakować. Tak, przepyszne. Dokończę ten kawałek już. Mhm.
Wiedziałam,
To widziałeś. Dlatego tak, dlatego tak ukroiłem.
że sobie specjalnie taki ukroiłeś, żeby go zaraz zjeść.
No, dokładnie. Dokładnie tak było. Pyszna to. Ale tu też raz. To jest moja galaretka. Najlepsze w tym wszystkim to jest ta galaretka. Mmm. Niesamowite. Wow. Coś wspaniałego.
Rewelacja. Polecam Wam, kochani. Przyprawę do kiełbasy drwala macie w sklepie Jelux Polska. Link do sklepu macie w opisie filmu. Razem z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć pisany drukowanymi łącznie, prawda?
Prawda.
To tak się zawiesiłaś.
No patrzę sobie.
Mm. Jeśli film się podobał, drogi widzu, pamiętaj, łapa w górę i komentarz, co sądzisz o mielonce drwala. Dalej. Social media, grupa na Facebooku, Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszamy serdecznie. TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Mielonka dokładnie taka. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.